Manipulacja wielu ludziom kojarzy się z czymś brudnym i nieetycznym, ale ty też manipulujesz każdego dnia. W tym odcinku dowiesz się, czym różni się toksyczna manipulacja od wywierania wpływu, jak robić to świadomie i korzystnie i dowiesz się, dlaczego ty też codziennie manipulujesz. Jeśli chcesz prowadzić swoje życie świadomie i budować relacje na poziomie świadomym, zapraszam cię serdecznie na ten odcinek. Jeśli myślisz, że manipulacja to coś, co robią tylko źli ludzie, to mam dla ciebie złą wiadomość. Ty też manipulujesz. Codziennie. I to wcale nie znaczy, że jesteś złym człowiekiem. Za chwilę pokażę Ci, dlaczego manipulacja to naturalna część życia i jak możesz ją świadomie wykorzystać. Kiedy ludzie słyszą manipulacja, od razu mają przed oczami dramatyczne sceny i oczywiście czarny charakter. Natomiast manipulacja to nic innego jak wywieranie jakiegoś wpływu na drugą stronę. W psychologicznym rozumieniu manipulacja to oczywiście coś negatywnego, ponieważ zakłada działanie na szkodę drugiej osoby i może być użyte w takim celu. Jeśli tak jest to użyte, to faktycznie manipulacja jest czymś negatywnym. I oczywiście nie polecam takich manipulacji, bo to i tak jest oszukiwanie innych i tym samym siebie, nie zadziała na długo i będzie się trzeba uwikłać w sieci ciągłych kłamstw, a tam można się bardzo zgubić i już nie odnaleźć. Ponieważ ostatnio pojawiło się wiele komentarzy na ten temat na moim kanale, uznałam, że chętnie to wyjaśnię. I przy okazji odpowiem na bardzo ciekawy komentarz, który jest powiązany z tematem. Pan w komentarzu pytał, dlaczego w relacjach trzeba grać, manipulować i udawać kogoś, kim się nie jest. Więc w drugiej części tego odcinka odpowiem na to pytanie. Zacznijmy jednak od manipulacji. Każdy z nas manipuluje każdego dnia w ten czy w inny sposób. Możemy próbować udawać, że jesteśmy tacy krystaliczni i manipulacje nas nie dotyczą, ale każdy, kto tak twierdzi, zaraz się przekona, że tak nie jest. Co robi matka, która odwraca uwagę płaczącego dziecka, żeby przestało płakać? Manipuluje tym dzieckiem. Co robi kobieta, która nakłada makijaż? Manipuluje. Co robi kierowca złapany za przekroczenie prędkości? Manipuluje. Co robi dziecko, które chce w sklepie dostać zabawkę? Oczywiście manipuluje. Manipulacja jest wszędzie. Wystarczy włączyć telewizję albo wyjść chociażby z domu, albo włączyć internet. Każdy próbuje wywierać wpływ i w tym nie ma nic złego. I każdy chce mieć wpływ na nas. Najważniejsze jest zrozumienie tego, zauważanie i odpowiednie kierowanie swoim zachowaniem. Bo można się nauczyć korzystnie wywierać wpływ albo robić to i tak, tylko nieświadomie i niekorzystnie dla nas i dla innych. Relacje tak samo jak biznes, rodzicielstwo, praca i każdy inny zasób wymaga nawigacji. Nie ma tak, że coś się przydarza i samo się kręci. Nie bywa tak, że relacja sama się tworzy i sama żyje bez naszego udziału. Niestety wiele osób, ponieważ albo nie ma wystarczającej wiedzy, albo mają nieaktualną, ślepo i na pałę kieruje swoim życiem i potem ma pretensje do wszystkich i do każdego. Więc pierwszym krokiem jest zrozumienie, że tak, każdy chce mieć wpływ na innych i ten wpływ nie musi oznaczać nic złego, wręcz przeciwnie, wpływ może być pozytywny dla relacji.
Podam to na przykładzie. Mąż przynosi żonie kwiaty. Żona może podejść do tego pozytywnie, bardzo się ucieszyć i szczerze docenić ten gest. Może zrobić mu pyszną kolację i powiedzieć wiele miłych słów i tym samym sprawić, że mąż będzie chętniej kupował kwiaty w przyszłości, ponieważ jej pozytywna reakcja dostarczy jemu również pozytywnych emocji i każdy na tym skorzysta. Żona może również podejść do tego obojętnie, powiedzieć dzięki i natychmiast zmienić temat. Mąż może być niezadowolony, poczuć się niedoceniony i wyciągnąć wniosek, że wszystko, co robi, i tak jest bez sensu i przestać kupować kwiaty. Albo żona może podejść do tego negatywnie, na przykład mówiąc coś w stylu: ty się lepiej nie baw w romantyka, tylko napraw ten zlew, który cieknie od tygodnia. Po co mi te twoje kwiaty, skoro nawet nie potrafisz nic porządnie w domu zrobić? Mąż poczuje się bardzo zraniony, będzie mu przykro, w ramach obrony zacznie też reagować emocjonalnie, zaczną się kłócić i padnie wiele zbędnych słów. I potem będzie trzeba kupować kwiaty na przeprosiny. Oczywiście żartuję. Nie wiem, czy ten przykład jest dla Was przejrzysty, ale mam nadzieję, że zobaczycie tutaj, jak nasze zachowanie wpływa na innych. I to, co my robimy, często nieświadomie i nie mając takich zamiarów, wywołuje odwrotny efekt od tego, co chcemy uzyskać. Więc w każdej z tych trzech reakcji żony ona manipuluje mężem, czyli wywiera jakiś wpływ na tego męża. I chodzi o to, że dobrze by było robić to ze świadomością tego, jaki ten wpływ wywołamy i wybierać mądrze. I uwaga, znowu dodam. Tu nie chodzi o to, żeby udawać, że cieszymy się z kwiatów. W ogóle w życiu nic nie trzeba udawać. Trzeba się stawać. Chodzi o to, żeby się nauczyć doceniać to, co robią dla nas inni. I nawet to, co robi dla nas mąż. I jeśli nawet ten kran jest zepsuty, to rozumieć, że jeśli mi zależy na tym, żeby mąż robił coś w domu, to ja muszę odpowiednio z nim rozmawiać i postępować. I on musi czuć się ważny i doceniony. Jeśli czuje, że i tak wszystko, co on robi, jest o kan dupy roztrzaś, to nie ma żadnej motywacji do tego, żeby cokolwiek robić. Przy okazji, moi drodzy, przypomniała mi się bardzo ciekawa dyskusja, w której brałam ostatnio udział i tu też jest zawarta pewna istotna tajemnica, także słuchajcie teraz z uwagą. I to też jest manipulacja waszą uwagą, żeby wasz mózg dostał alert i skupił się bardziej na tym, co zaraz powiem. Czyli ja teraz też wami manipuluję. Oczywiście na waszą korzyść. Mam nadzieję, że nie macie nic przeciwko temu. Dobra, mówiąc już poważnie. Pani zapytała na jednej z grup facebookowych, dlaczego mężczyźni, kiedy ktoś obcy prosi ich o pomoc, to biegną na złamanie karku, na przykład do sąsiada albo do znajomego, a w swoim domu nie można się doprosić, żeby cokolwiek zrobili. Ja naiwnie myśląc, że ta pani zadaje pytanie po to, żeby poznać odpowiedź i zmienić swoje zachowanie tak, żeby mąż zaczął coś robić w domu, odpowiedziałam jej.
Napisałam, że bardzo możliwe jest, że kiedy mąż idzie do sąsiada mu pomóc, to sąsiad jest mu bardzo wdzięczny, podziękuje mu, przy okazji utną sobie fajną pogawędkę i na pewno postawi chociaż piwo. A w domu prawdopodobnie, poza narzekaniem na to, jak jest nieużyteczny, nie dostaje nic więcej, więc oczywiste jest to, że nie ma motywacji do robienia czegokolwiek. Jak się domyślacie, moja odpowiedź się nie spodobała. Kobiety na grupie bardzo się odpaliły i zaczęły pisać, że a co jak kobieta haruje sama, wychowuje dzieci i też jej nikt nie docenia, że mężczyzna przecież to nie jest małe dziecko, żeby go głaskać po głowie i prosić się o wszystko. No i oczywiście, że mężczyźni są po prostu narcyzami, którzy udają na zewnątrz idealnych, a w domu są śmierdzącym leniem i pokazują swoją prawdziwą twarz. Ten przykład to tak jakby ktoś zapytał, jak zrobić szarlotkę i dostałby na nią przepis, a w odpowiedzi zacząłby się denerwować i mówić: jeszcze czego? Może jeszcze mam iść do sklepu po jabłka i mąkę, a ja jestem zmęczona po pracy. Po co mi jabłka, skoro ciasto czekoladowe robi się z kakao? To jest dokładnie analogiczna sytuacja, kompletny absurd. Czyli ktoś pyta nie po to, żeby przyjąć informację do wiadomości, tylko żeby móc użalać się dalej nad sobą i żeby inni przyklaskiwali mu w tym, jaki jest biedny. Znowu powtórzę. Mężczyzna chce być doceniony. Może nie każdy jeden na tej ziemi, ale na pewno zdecydowana większość. I to jest fakt. I całkowicie bezsensowne jest kłócenie się z tym faktem. Lepiej go przyjąć i zacząć doceniać mężczyznę. I przestać pieprzyć głupoty w stylu: a czemu mężczyzna tak funkcjonuje? A czemu nie może nie chcieć być doceniony? Czemu nie może mieć takiej natury, żeby pasowała do mnie? Wiecie co, deszcz czasami pada, jak zauważyliście, i możemy się obrażać na deszcz, możemy krzyczeć na niego i kłócić się z nim, żeby przestał padać. I przy okazji możemy bardzo zmoknąć. A możemy wziąć parasol i nauczyć się funkcjonować w deszczowym środowisku. Wracając do głównego wątku. Jak już widzicie, mam przynajmniej taką nadzieję, każdy z nas manipuluje. Nawet dzieci, które nie są wyrachowane i nie czytały poradników o manipulacjach, również manipulują. Do nas należy decyzja. Czy ja będę się uczyć zauważać pewne rzeczy i wybierać swoje zachowania mądrze, czy średnio mądrze? I tak jak mówiłam na początku, absolutnie nie polecam wykorzystywania nikogo, krzywdzenia innych ludzi, oszukiwania i kłamstwa. I teraz niczym łyżwiarka figurowa na lodzie, tanecznym krokiem Franka Sinatry przechodzimy do odpowiedzi na komentarz o tym, czy w relacjach trzeba kogoś udawać, grać i stosować wyszukane techniki manipulacji. Komentarz brzmiał: Odcinek wręcz genialny. Otworzyłaś mi oczy i dzięki ci za to. Tak powiem to szczerze. Jestem miłym facetem, ponieważ lubię pomagać, nie mam z tym żadnego problemu i dla kobiety mógłbym zrobić nawet najbardziej bezsensowną rzecz, bo lubię. Czuję radość, gdy mogę komuś pomóc. Najprawdopodobniej jest to jakaś trauma z dzieciństwa, ale pomoc innym mi nie przeszkadza. Czyli to oznacza, że najprawdopodobniej nie potrafię stawiać granic, ale to jestem ja i dlaczego na siłę miałbym się zmieniać dla kogoś i nie być sobą?
Także po dzisiejszym odcinku stwierdziłem, że żadnych więcej związków z kobietami, żadnych głupich testów, domyślania się ani zabaw w tym stylu. Wybieram spokój i ciszę i wolę sobie siedzieć sam. Nie będę grał w grę, w której muszę udawać kogoś innego. Niecierpliwie czekam na kolejne materiały, a tymczasem życzę Ci miłego dnia. Pozdrowionka. Zobaczcie, ja na przykład bardzo lubię przeklinać. W życiu codziennym przeklinam sporo. Kiedy jestem w towarzystwie ludzi, gdzie mogę sobie na to pozwolić, robię to. To jest jakaś część, powiedzmy, mojego charakteru. Kiedy rozmawiam z kimś, kogo nie znam, albo prowadzę konsultacje, albo jestem w banku, albo nagrywam odcinki, nie przeklinam. Czy to oznacza, że ja udaję kogoś, kim nie jestem? Nie. To oznacza, że nie wszystko musimy zawsze pokazywać innym ludziom. To znaczy, że w niektórych sytuacjach trzeba zachować jakieś granice. Więc można powiedzieć, że ja mam taką cechę jak przeklinanie, ale nie zawsze ją używam. Bo mogłabym oczywiście przeklinać w rozmowach z każdym. Ale ja uznaję, że to nie jest zachowanie odpowiednie w wielu sytuacjach, czasem jest to po prostu nie na miejscu. I znowu, to nie znaczy, że ja udaję kogoś, kim nie jestem. Ani to też nie znaczy, że ja powinnam się teraz zamknąć w domu i obrazić, bo skoro ludzie nie mogą mnie akceptować taką, jaką jestem i nie mogą słuchać bez przerwy mojego przeklinania, to ja w ogóle nie będę z nimi rozmawiać. To znaczy, że trzeba się nauczyć swoich cech, swoich cieni i trzeba znać siebie na tyle, żeby wiedzieć, jakie są moje ciemne i jasne strony. Ja też lubię pomagać ludziom, tak jak ten pan w komentarzu, i coś dla nich robić. I kiedyś przez pół roku konsultowałam za darmo non-stop jedną panią. Byłam dla niej dostępna praktycznie 24 godziny na dobę. Mnie to bardzo cieszyło, że mogę jej pomóc. Ale po jakimś czasie, bardzo krótkim, ta pani zaczęła być bardzo roszczeniowa i przekraczać raz po raz moje granice. Ona potrafiła do mnie pisać w środku nocy i oburzać się, że ja jej nie odpisuję od razu. Albo kiedy jej mówiłam, że jestem teraz zajęta, albo jestem gdzieś tam i odpiszę potem, to ona nie przestawała mnie naciskać i wymuszała na mnie natychmiastową odpowiedź na jej pytania. I tak dalej, i tak dalej. Więc moja pomoc się zakończyła. Ja mogę pomagać i angażować się w coś dla kogoś, tym samym poświęcając inne moje zasoby na rzecz tej osoby, ale jeśli to się spotyka z brakiem wdzięczności, brakiem szacunku i podejściem mi się wszystko należy, ta pomoc zostanie zastopowana. Ja nie będę kosztem siebie ratować kogoś, kto i tak tego w ogóle nie docenia i zachowuje się tak, jakby to on robił mi łaskę. I proszę zobaczyć, gdybym ja dalej się w to angażowała swoim kosztem, to ja bym na tym ucierpiała, mogłabym stracić jakiś swój zasób i tym samym ta pani również by ucierpiała, bo ja nie będąc w równowadze nie mogłabym pomóc ani jej, ani nikomu innemu.
Tak jak pan w komentarzu pisze, on ma problem ze stawianiem granic i daje komuś za dużo, ale on taki jest i nie będzie się zmieniał dla kogoś. Tylko że tutaj nie chodzi o zmianę dla kogoś. Chodzi o nauczenie się obchodzenia ze sobą samym po to, żeby tworzyć udane relacje z innymi. To zmiana jest dla nas, a nie dla kogoś. I ktoś może powiedzieć, że jest chorobliwie zazdrosny w relacjach, sprawdza partnerowi non-stop telefon i robi mu awantury, kiedy spojrzy na kogokolwiek innego. I on taki po prostu jest. I żadna relacja mu nie wychodzi. Najpierw jedna, potem druga, potem trzecia. Partnerzy tego nie wytrzymują. A on też może powiedzieć, że dlaczego on ma się zmieniać dla kogoś? On przecież taki jest. Dlaczego ktoś inny nie może się zmienić dla niego i na przykład zaakceptować to, że on jest taki i być z tym w porządku i ignorować to. Albo na przykład przestać w ogóle wychodzić z domu, żeby nie wzbudzać tej zazdrości. No i dobra, jeśli ten ktoś twierdzi, że on się nie chce zmienić i woli być sam, to ma takie prawo. Dopóki on jest z tym okej i jemu to odpowiada, nie ma żadnego problemu. Ale jeśli chcemy mieć udane i satysfakcjonujące relacje, to musimy wziąć odpowiedzialność za nasze problemy, za nasze braki, które przeszkadzają nam w tych relacjach. I tak jak w podanym komentarzu, jeśli pan robi zbyt wiele dla innych i nie umie stawiać granic, to jest to działanie przede wszystkim na jego szkodę. Czyli on być może ma wgrany program zasługiwania na miłość. On musi stawać na uszach i robić wszystko dla innych, co swoją drogą na pewno nie spotka się z takim efektem, jaki ten pan chce uzyskać, bo inaczej on nie jest wart miłości. On nie jest w swoich oczach wartością sam w sobie, tylko musi na tą wartość zasługiwać bez przerwy. I on na tym traci. Czyli zmiana tego zachowania nie powinna być dla innych, tylko dla niego, bo to jest schemat, który ktoś kiedyś wgrał mu do głowy, który on przyjął za swój i teraz się nim posługuje. I ten schemat nie jest prawdziwy. To nie jest prawda, że on nie może stawiać granic. Dlatego, że ludzie potrzebują granic w relacjach. Dzieci potrzebują granic i my też potrzebujemy tych granic. I oczywiście nasza psychika w takiej sytuacji przyjmie założenie, że ja jestem dobry, bo ja lubię tak robić, ja lubię taki być. Kobieta, która żyje z mężem, który ją leje jak mokre żyto, ona też powie, że ona go kocha. Też będzie myślała, że ona po prostu chce z nim zostać, bo X, Y, Z. Psychika, kiedy my nie reagujemy odpowiednio na sytuację, ona nas jakby wlepi w tą sytuację. Czyli na tym przykładzie. Jeśli mnie bije mąż, a ja nie reaguję, uciekaj albo walcz, bo nie umiem odejść ze strachu i nie mogę też męża pobić, też ze strachu, moja psychika musi zaadaptować się do sytuacji poprzez racjonalizację między innymi. Robi to po to, żeby chronić tożsamość i przetrwanie jednostki w sytuacjach skrajnego stresu, zagrożenia lub braku wyjścia. Psychika broni się przed rozpadem, bo akceptacja prawdy oznaczałaby konieczność działania, a to często oznacza konfrontację z lękiem, samotnością, biedą, wstydem itd. Podsumowując, zmiana naszych negatywnych schematów zachowań jest przede wszystkim dla nas, a nie dla innych. I tak jak mówiłam, jeśli pan uzna, że on nie chce tego zmieniać, okej, Może tak być, może tak żyć, może być sam i być szczęśliwy bez relacji, albo może tego nie zmieniać i kolejne relacje nie będą wychodziły. Opcji jest kilka. Natomiast problem jest wtedy, kiedy on tak postanowi, a nadal będzie się frustrował na relacje i na to, że ich nie ma. Wtedy jest to zachowanie neurotyczne, pozbawione sensu i jest szansa, że on nie uzyska satysfakcji. Zakończę to jeszcze jednym przykładem tego, dlaczego warto zmieniać te schematy. Weźmy naszego znanego nam wszystkim Ferdynanda Kiepskiego. Ferdek Kiepski ma swoje zdanie na wiele tematów. Na przykład nie ma w tym kraju pracy dla ludzi z moim wykształceniem. To jest klasyczny schemat wyuczonej bezradności. Ferdek nie szuka pracy, bo już założył z góry, że nic nie znajdzie. Usprawiedliwia swoją bezczynność, zrzuca winę na system i zostaje przy piwie. I on też tak myśli, że jestem taki i już. Co mogłoby się zmienić u Ferdka? Zamiast narzekać, Ferdek zacząłby dorabiać. Na przykład naprawiać rowery sąsiadom, rozwozić pizzę, pomagać w przeprowadzkach itd. Czułby się potrzebny, miałby więcej energii i przestałby użalać się nad sobą. Halina zaczęłaby go szanować, Walduś by się zainspirował, a sąsiedzi przestaliby się w końcu z niego śmiać. I może Ferdek nie zostałby milionerem, ale odzyskałby poczucie sprawczości, a to zmienia wszystko. Dziękuję, że dotrwałeś do końca tego odcinka. Jak widzisz, manipulacja to nie tylko brudne gierki, ale codzienne mikrodecyzje, które wpływają na nasze relacje, nastrój i życie. To świadome wybieranie wpływu, a nie udawanie kogoś, kim nie jesteś. Jeśli ten materiał otworzył Ci oczy, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych treści. A jeśli znasz kogoś, kto mówi: ja nigdy nie manipuluję, to podeślij mu ten film. Napisz w komentarzu, proszę, który schemat najczęściej widzisz u siebie albo u innych. Wybiorę kilka z nich i poruszę je w kolejnych odcinkach. Dziękuję za Twoją uwagę i pamiętaj, możesz wpływać nie raniąc, możesz zmieniać nie udając. I wszystko zaczyna się od świadomości.